I cześć, tutaj Mroz <clears throat> w maj, znaczy w Plants vs Zombies, tutaj mam drugą część. No i moi drodzy, dzisiaj sobie pogramy w to. Jak mam jakiś dziwny głos, to ty. Dopiero wstałem z łóżka, więc nie mam co tutaj gadać. Jest dokładnie dziesiąta czterdzieści pięć. Jest, jak myślę, na czwartego stycznia. No więc, moi drodzy, szczęśliwego nowego roku. A my sobie lecimy z piątym odcinkiem. Dobra. Yy, na razie mamy noc tutaj. Yy, w poprzednim odcinku sobie wzięliśmy właśnie yy, te yy, zjadacza. Yy. <clears throat> Więc mam nadzieję, że zjadacz też będzie bardzo dobry yy, na to. Więc sobie spróbujmy tutaj zaszaleć też zjadaczem, z ziemniakiem i kogo dwie jeszcze postacie, bo sobie wezmę te cyfrę. Ja już sobie wezmę tutaj to, bo nie chcę tracić czasu trochę. No więc dobra. Fajna gierka ogólnie. Trzeba tylko pomyśleć. No, fajna, fajna ogólnie. No, spoko. Dobra, więc moi drodzy, my sobie lecimy już do giereczki. I mam nadzieję, że film wam się spodoba. Dobra, ogólnie bierzemy sobie tego gościa i też sobie weźmiemy chyba bombera, tak, i bombera sobie właśnie weźmiemy bomberowika. Na sam początek oczywiście słoneczko. Tu sobie jeszcze zrobimy grabie. Dzisiaj dużo reklam tu oglądamy. Jak widać, dobra, fajna nawet muzyczka. Głośna nawet, dobra. Oj, oj, oj. Dobra, nie trzeba to ściszyć jakoś. Fajna muzyczka, nie skupiłem się na tej oglądaniu tego, więc spoko. A my sobie kończymy reklamkę. No stary, nie będę w tobie, w ciebie klikał, bo nie chcę mieć tej gierki, więc spoko. Okej. Grabie sukcesy. Gdzie są moje grabie? Nie, moi drodzy, oszukano mnie. Nie.
Ja myślałem, że tu będą jakieś grabie, mnie oszukali. No kurde. To są właśnie tacy ludzie, którzy mówią, że będą grabie i oszukują. Ja. Co za ludzie. Co za ludzie. Dobra, teraz sobie myślę, że poczekamy na zjadacza, żeby tutaj nam zjadł pierwsze rzeczy. Chyba, że jeszcze poczekam na jeszcze jedno słońce. Chyba, że tak. E, ogólnie musimy sobie stawić kolejny, innego tego e, borówka. Nie no, nie borówka, ale coś na pewno to jest. Dobra. E, ja na pewno sobie te teraz zbieram na zjadacza, bo nie chcę marnować czasu ra, ra, raczej. Ra, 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 raczej. Czy tutaj jest właśnie te? To? My szukali? A, super, oszukali mnie. A, fajnie, że mnie oszukali. To sobie zjemy już. Ale pięknie zjada. Dobra. Tu sobie posadzimy tego. Tak tutaj nie jest ważne. Dobra, i lecimy z kolejnym. No, więc fajnie. Tutaj się zaczyna rozgryweczka. Dobra, tu sobie jeszcze zjemy. No więc fajowo. Okej. Okej. Powoli się rozwijamy, bo mamy zaraz więcej słonec. Słoniec. Jak to? Słońc. Słońc mamy zaraz więcej stonu. O Boże, mało mi zostało tutaj procent, bo... Dobra. Okej, ja sobie tutaj teraz na zjadacza trochę pozbieram i będzie kozacko, jak wszystkie już te groby znikną, przynajmniej połowa. Mam nadzieję, że zniknie. Więc będzie kozacko, jak chociaż połowa zniknie. No dobra, ja sobie już zaczynam tutaj hodować moje piękne słońca. No i rozwalać wreszcie tej gruby. E, więc fajnie, monetka, dziękuję bardzo za monetkę. E, przynajmniej będę bogatszy o jedną monetkę. O jedną złotóweczkę. Ten, te.
Dobra. My już mamy tutaj jeden grob do zniszczenia, więc ten grób sobie zniszczymy na pewno. Dobra, od razu. O nie! Bo on nam zje... Nie, zjadł nam jadacza. Marnowałem słoneczka, kurka wodna, łódź podwodna. Dobra, tutaj będą te gosteczki. Ja już mam oficjalnie plan, jak mogę to ogólnie zrobić. Dobra, ty sobie przeskocz nad tym gościuwa i będą już w ciebie strzelać. Dobra, usuńmy sobie tego. Okej. I już mamy zero grobów do odzyskania. Zaraz już nam nie będzie ogólnie jakoś bardzo potrzebny. Więc wiecie. Mogę zacząć hodować moje słońce. Gdzie tu będzie ten, ten, ten z tarczą? Szukamy gościa z tarczą. Czyli w tej alejce będzie gość z tarczą. Możemy już sobie go zatrzymać. Możemy tam wstawić go. Dobra. Ten jest dobry na serio. No i będzie kozacko. Okej, na razie fajnie mi idzie. Tutaj gościu nie chce przeskoczyć, ja mam to gdzieś. Dobra. I bum, bombka poszła. No i jest kozacko jak na razie. Słońce, zaraz więcej ich będę miał. Potem sobie ogólnie na drugą fazę uzbieram więcej. Całej armii uzbieram więcej. Po prostu całej. No dobra, ja sobie już się zaczynam za tutaj hodowanie moich pięknych słon. Słoniec, słonec. Kurde, nie mam tego mówić. Słoń. No, słońc. No, będzie spoko, jak już hoduję te moje słoneczka piękne. Dobra, tak kozacko wyładuję. Okej. Więc ja sobie tego, tego gościa strzelam. No tutaj niech będą dwa, bo i tak wiem, że sobie poradzą z jednym takim gościem. No dobra, tutaj sobie możemy stawić tego, a tutaj tego. To jest właśnie taka taktyka, że sobie tak bardzo to nie będziemy sobie stawiać. Właśnie moje tutaj piękne roślinki. I gościu już stracił tę swoją przyczepkę fajową. No, przykro mi, nie chciał, no to nie chciał. To się pobawić ze mną w kręgle.
Hm. Dobra, ogólnie tutaj sobie stawimy jeszcze do tego ziemniaka, żeby tutaj spowolnić ich. Jeszcze mi został ostatni rząd i jest już zrobione wszystko. Bum. I to już praktycznie jest wszystko. Praktycznie. Dobra, stary, przeskocz sobie nad tym. I to nie będzie przeszkadzało. Mm, teraz na ziemniaka potrzebuję. Na ziemniaczka, tak, na ziemniaczka, dobra. O, zniszczyli tutaj ziemniaczka, no to sobie tego stawię. Oczywiście, że tak. Dobra, e, tutaj straciliśmy tego gościa, no to sobie oczywiście stawimy nowego. O no, o no, o nie. Przeskoczył. Dobra. Ajajaj. Kurka. Dobra. Kolejny gościu z czapeczką. I będzie zaraz ogólnie tutaj finał. Dobra. No i jest finał. Proszę bardzo. No i możemy sobie czekać na wygraną. Ja tylko będę już sobie zbierał słońce. I może wezmę jedną bombę gdzieś tutaj, ale jak wszyscy będą. Dobra, jak to wszyscy, to sobie powysadzimy troszkę. No i tutaj ogólnie to już wiadomo, kto wygra. No, nawet sobie tego tutaj wstawię. A, tak. Dobra, księga. Co jest w tej księdze? Reklama jest w księdze. No dobra, fajnie. Mm. Plan. Coś. O, ja to wiem, co to jest. To jest kozackie. Tych, co mam, to ja tutaj odblokowałem. A oni. To jest akurat te. Bo to jest napisane, co on robi. To on też co robi. On też co. Też, też, ten też. Też. Teraz zombies. Ja tak mało zombies blokowałem. <clears throat> Dobra. Wiadomo co ten, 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 wiadomo co ten i wiadomo co ten. <clears throat> Przepraszam, mam grypę. Wow.
Więc przepraszam bardzo, jeśli jakoś przeszkadza. <coughs> Okej. Okay. No to my sobie ogólnie lecimy z nową rundą.
Chcesz nauczyć się nowego języka? Dzięki sprawdzonej i efektywnej metodzie Babbel zaczniesz w nim mówić już od samego początku.
Babbel. Fajnie.
Jak to działa?
Tak, właśnie. Grasz w Plants versus. Zombies. O, ale fajnie. I co to jest? O, aha, bam. Robię im bam. Bambuk im robię. Bambuka mi robię. Stary, to jest takie łatwe. Co ty chcesz mi dać niby? To jest takie łatwiutkie. Daj mi, stary. Daj mi więcej słonec. Co? Więcej słoneczek, więcej słoneczek. Daj mi więcej słoneczek. Bo inaczej wnerwię się, jeśli mi nie dasz słoniec. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Już trochę zapominam, co ja mam robić. Oja. Dobra, spadajcie. Czemu jak ja zjadam zawsze to mi się rodzą? To jest nie fair. Kurde, silni są nawet. Jakiś szczepeczku trzeba dwa razy uderzyć. Przynajmniej daje dużo słonec. Słoniec. Okej. Okay. Dobra, na razie łatwo. Uuu. Ile słoń, super. Ale się cieszę, dobra. Coraz więcej armii jest.
<clears throat> Dobra, łatwo. <clears throat> Okej. Okay. Gościa, który <clears throat> coś fajnego robi, ale go nie będziemy ogólnie używać przez ten czas. Dobra, moi drodzy, myślę, że to już będzie koniec odcinka. No to jeszcze sobie w innych odcinkach napolujemy. Będziemy polować na to w innych odcinkach. A ja to znam, ja wiem, co to jest. O nie, to jest takie... O, to już będzie na dachu ostatnio. O nie, ale ja wiem, co to będzie. O boj, dobra. Może jeszcze w to sobie zdążymy zagrać. Puzzle. Dobra, puzzle, gramy w puzzle. Hmm. No, ja bym chciał w te puzzle, bo one są bardzo fajne. Takie puzzle, no, fajna gierka nawet, ale nie chcę. Nie chcę robić raczej. Uch, och, dobra. Bram, bram, bra, o Boże, ile jest zombiaków, super. No, nawet nie wiedziałem, że to tak działa, ale przynajmniej wiem już, jak to działa. Ok, na początku stawiamy sobie tych podwójnych, a potem tych. Dobra, teraz sobie stawiamy tutaj ziemniaczki, a tutaj tych. Dobra, no i tutaj oczywiście tego. Start. I mamy start. Przepraszam. Ojej, oj. Oj, tutaj mnie załapało. Wielki katarek, ale ja sobie dam radę. Fajnie zrobiłem, że są ognie. Wtedy to więcej zadaje. Te ognie wtedy więcej zadają. To jest kozackie. Gdzie są moje słońca? Dobra, na razie nam idzie bardzo fajniowo. No i jest na razie bardzo fajnie nam idzie tutaj ogólnie. No więc kozacko. O kurczaki, dobra, ale fajowo. Okej, super gra. Nie spodziewałem się, że będzie taka ona super.
Ale dobra, jak się weźmie w ten ogień, to są takie normalne strzałki. Jak z tych, jak z tych groszków, takie normalne. Nie ogniowe, tylko takie normalne. Jakby, więc lodzie to się nie opłaca. O, finał, dobra, czyli to już jest koniec. <clears throat> Ogólnie nie pierwszy raz w to gram, ale już zapomniałem troszkę, jak to się gra i pomyślałem sobie trochę ponagrywam z tego. Um, bo na serio spoczko. <clears throat> Dobra, niech mi się zbiorą kolejne słońce, trzysta kolejne słońc. Dobra, na co mogę wydać kolejne słoneczko? Na co ja mogę wydać w takiej chwili? Mogę po prostu ja sobie tutaj wydam. No i kontynuuję. Kontynuuję. Lecimy sobie z tym. To jest fajowo. Fajną armię sobie wymyśliłem. To jeszcze jedna rundka i będzie fajowo. <coughs> Dobra. Okej. <clears throat> Dobra, moi drodzy, my już kończymy, więc do widzenia i pa pa.